Siema, witam na moim kanale. Jeżeli nie subskrybujesz jeszcze mojego kanału, zachęcam Cię do kliknięcia subskrypcji, zachęcam Cię do kliknięcia dzwoneczka, aby być stale na bieżąco oraz zapraszam do używania moich kodów na stronie Muscle Power, aby zaoszczędzić 10% na całe zakupy suplementacyjne w kraju i za granicą oraz na propeptydy.pl, również z wysyłką za granicę. Zapraszam do oglądania. Ok, siema YouTube. Słuchajcie, jak widzicie, moja waga jest naprawdę, naprawdę niska. Jestem na 4, no 3,5 tygodnia przed zawodami. Myślę, że mogę to już oficjalnie powiedzieć. Chcę wystartować na zawodach u pana Słodkiewicza Radka oraz na NPC, a następnie zobaczymy. Dzisiaj mam dzień wysoki, ponieważ przez kilka dobrych dni miałem dni niskie i waga spadła naprawdę, naprawdę mocno, zresztą co widać po formie, ale o to przecież chodzi. Także dzisiaj mój trener nowy, o którym dzisiaj też sobie pogadamy, albo już gadaliśmy, Dominik, założył mi wysoki dzień wraz z jednym posiłkiem takim cheatowym, który Wam też dzisiaj pokażę. Także zabieramy się za rutynę poranną. Najpierw wakuum, później pozowanie, kawka i zabieramy się za śniadanie. Ok, tak wygląda mój poranny shake na wsparcie trawienia, czyli jest dwie zakrętki soku, w zasadzie no, octu jabłkowego, dwie zakrętki soku z aloesu i dwie miarki glutaminy od Kaspari. Zapraszam oczywiście do używania mojego kodu na sklepie Muscle Power, również na izolaty i generalnie wypijam to i zaczynam robić swoje śniadanko, które zaraz zobaczycie. Posiłek pierwszy będzie podzielony na dwa, ze względu na to, że ja zawsze mam 7 posiłków, a Dominik rozpisał mi dzisiaj na 6 i kazał mi po prostu podzielić śniadanie, więc tak też zrobię. Podzielę śniadanie i zobaczcie zaraz, jak to wygląda. Więc pierwsza część śniadania za momencik, bo jest godzina 5:21.
Mamy tutaj 50 gramów płatków owsianych, jakieś 5 gramów kakao i 5 gramów cynamonu i będę dodawał czekoladowego dropa do tego. Wrzucam do mikrofalki. Ja robię bardzo wodniste, bo bardzo lubię tego typu płatki owsiane. I tutaj będziemy przygotowywać 200 ml białych jaj. Białko jaj też mam w płynie, więc będzie dużo łatwiej. I robię je na takim cooking sprayu z Cheat Meala. Polecam serdecznie, z oliwy z oliwek. Mega wygodna opcja. Jak się jest takim leniem jak ja, to robi to kozacką robotę. Także zabieramy się i pokażę Wam finalny produkt. Ja już co prawda o tym rice cookerze mówiłem, to jest Russell Hobbs. Ja go kupiłem w MediaMarkcie, nie wiem dokładnie, jak się nazywa. Niemniej jednak robi naprawdę bardzo fajną robotę. Można na nim zrobić warzywa, przy okazji ryż jednocześnie. Także serdecznie polecam, bo ktoś się mnie ostatnio pytał na privie znowu. A no, nie pamiętam, jak on się nazywa, także bardzo przepraszam, ale wygląda w ten sposób. Także jak komuś pomogłem tym, no to łapeczka w górę i zostaw subskrypcję, komentarz, pomogłeś i będzie git. <laughs> Dobra, tak wygląda gotowy posiłek. Mamy tutaj 50 gramów płatków owsianych, 50 gramów banana, no i tam wiadomo kakao, cynamon i tutaj 200 ml białek jaj. I na to wejdzie jeszcze roleski, sos do kurczaka. Zobaczymy, jak to będzie smakować. Nigdy nie próbowałem. Także zobaczymy. Ok, witam Was w posiłku numer 2. Jest to posiłek przedtreningowy. Mam tutaj 180 gramów chudego, tego mielonego tuńczyka, nie tuńczyka, indyka. No, dobrze, że mnie sobie poprawiła. I 120 gramów kleiku ryżowego z 24 gramami masła migdałowego. Tak to się prezentuje przedtreningowo. Zjadam, bo zaraz robimy bareczki i pokażę Wam posiłki kolejne. Barki może Wam nagram, może nie. Zobaczę, jak to będzie na siłowni, ile będzie osób i jaka będzie atmosfera, ale na pewno jedzonko dzisiaj Wam pokażę. Także do następnego. Witam Was w posiłku numer 3, posiłek potreningowy. 300 gramów ryżu jaśminowego, 200 gramów indyka mielonego, troszkę sosu kotlin, 100 gramów Jezus Maria, ananasa oczywiście po polsku. Ananasa i cynamon. I tutaj mamy hormon. 5 jednostek poleci potreningowo. Normalnie mam 2,5 przed, 2,5 po, ale nie miałem rozrobionego, więc tak to zrobimy, że damy piątkę po. I co? Zabieramy się za jedzenie i następny posiłek to prawdopodobnie cheat meal, tak przynajmniej wydaje mi się, że mam rozpisane. Także pokażę Wam, jak to będzie wyglądać i co sobie generalnie zamówię. Dobra, jedziemy teraz szybciutko wyrobić sobie nie dowody, tylko paszporty. Kurde, widzicie, ja już mam brain foga takiego, bo nie mamy, a mamy taki plan, że być może postartujemy coś za granicą. Więc żeby to zrobić, potrzebny jest oczywiście paszport, co się zresztą okazało dopiero niedawno. Także liczymy na to, że jeszcze się nam uda wyrobić. Sylwia coś tam sprawdzała, że chyba 30 dni na wyrobienie takiego paszportu, więc jeszcze jest szansa, że się zmieścimy. O ile ja się tu zmieszczę w ogóle wyjechaniem. No, także generalnie zbieram się wyrobić paszport i jak już ten paszport wyrobimy, to teoretycznie burgerek powinien być w domu. Pokażę Wam dokładnie, co będę jadł na mojego cheata. Za 15 minut powinno być moje zamówienie, więc tutaj mamy już przygotowaną berbernę, którą łykam około 15-20 minut przed zjedzeniem posiłku. No i tutaj oczywiście enzymy trawienne i chrom do posiłku również będą lecieć, także ja sobie zaraz tutaj już przygotowywuję wszystko. No i generalnie oglądam sobie Jamesa Hollinsheada i jego vlogi. On teraz zaczął bardzo mocno działać, jeżeli chodzi o właśnie kwestię vlogowania, także bardzo mi to robi robotę i oglądam sobie go. No i co? Siadam zaraz i pokażę Wam, co będę miał do jedzonka. Dobrze, posiłek numer 4, czyli frytki i burger. Już Wam pokażę, jak wygląda. Klasyczny burger ze Śródmieścia u nas w Tarnowie, jak ktoś będzie, serdecznie polecam. A ja oglądam sobie Hollinsheada, odrobinkę ketchupu, tym razem Kotlin, 60% mniej, bo roleski się skończył i ładujemy. Dobra, już posiłek numer bodajże 5. Bodajże 5, tak, zrobił się. Mamy tutaj 200 gramów, a gorące, 200 gramów ryżu jaśminowego. Oczywiście wiecie, że ja po ugotowaniu wszystko robię, ważę w sensie, więc 200 gramów po ugotowaniu oczywiście.
200 gramów mięsa. Tutaj jest generalnie mięso z indyka mielone, to takie chude z Lidla. 125 gramów cukinii, cynamon i to w zasadzie jest tyle. Posiłek kolejny. Powiem Wam szczerze, nie chce mi się jeść. W ogóle bardzo dziwna jest ta redukcja, bo nie mam w ogóle apetytu i nie mam jakiejś zajawki, żeby jeść. Więc generalnie tak mulę najczęściej te posiłki, ale jest ok. Zjadam to i oglądam vloga i wracam do pracy, bo muszę robić plany dla podopiecznych. Także smacznego dla mnie i widzimy się w następnym posiłku. Dobrze, mamy godzinę 19 z groszem. Posiłek numer 6, przedostatni, czyli 180 gramów steka z antrykotu, 200 gramów jaśminowego ryżu po ugotowaniu i 125 gramów cukinii, troszeczkę sosu roleski. No i co? I jemy. I tak dotrwaliśmy do posiłku ostatniego, czyli posiłku siódmego. Mamy tutaj 50 gramów znowu płatków owsianych, miareczkę białka izolatu, oczywiście z Hero Laba zapraszam do korzystania z mojego kodu i 50 gramów banana. Tak to wygląda. Suple na wieczór i lecimy spać, bo jutro trzeba wstać i jedziemy znowu do Poznania, do Feniksa, żeby troszeczkę popozować, troszkę się poruszać i ogarnąć tematy. Może spotkam się też z Radkiem Słodkiewiczem na trening, także będzie na pewno się działo. Jutro, jeżeli jeszcze Wam nie opowiedziałem, to opowiem Wam, jak wygląda generalnie kwestia współpracy z Dominikiem i czemu tak, a nie inaczej. A na razie trzymajcie się i zapraszam oczywiście do subskrybowania, komentowania, udostępniania, lajkowania, szerowania kanału dalej. Dzięki bardzo i trzymajcie się. Dobra, słuchajcie, czas nagrać troszeczkę podsumowania, jeżeli chodzi o kwestię całego vloga. Jak widzieliście, dzisiejszy vlog dotyczył tego, że podjąłem współpracę z Dominikiem Mutascio. Jest to trener obecny Nicka Walkera. Jak wie, pewnie większość osób śledzi Nicka, to wie. Domsupersliced ma na Instagramie. Teraz chyba najbardziej popularna opcja wyszukiwania ludzi to właśnie po nikach na Instagramie, także to może więcej osobom przybliży jego osobę. No i dlaczego padło na Dominika? Padło Dominika ze względu na to, że śledzę go od czasu dłuższego, jeszcze jak tam się udzielał w tym całym Species i gdzieś tam w Felix Muscle.
No i generalnie bardzo mi się podoba jego podejście do tematu. Jest takie bardzo amerykańskie. Jak widzieliście, no podawanie bardzo szczegółowo produktów, bardzo szczegółowo gramatur, przywiązywanie bardzo dużej uwagi do właśnie szczegółów, to zarówno w treningu, jak i w żywieniu. No i w kwestii suplementacji i generalnie ogarnienia kwestii takich rzeczy jak wyniki badań krwi i tak dalej, więc to jest na pewno bardzo fajne i bardzo solidne. Także to mi się bardzo podoba u niego. No i myślę, że trafiłem dobrze. Jak na razie jestem bardzo zadowolony. Dominik, mimo tego, że jest duża różnica czasu, odpowiada bardzo szybko. Najczęściej się zdzwaniamy, rozmawiamy. Zanim w ogóle podjąłem z nim współpracę, to ponad godzinę rozmawialiśmy na WhatsAppie, przez telefon można powiedzieć. Obgadaliśmy wszystko i generalnie no, bardzo mi się to podoba. Także jest to no, moja nowa droga. Dlaczego tak? Dlaczego trener z zagranicy? Jak wiecie, no, współpracowałem z Adamem Sukerem przez lat 4, ponad 4. Adaś mnie nauczył wszystkiego w zasadzie, co wiem na ten temat, jeżeli chodzi o kwestię kulturystyki, jeżeli chodzi o kwestię bycia lepszym trenerem i za co jestem mu niesamowicie wdzięczny i będę wdzięczny do końca życia. Mam z Adamem bardzo dobry teraz kontakt i generalnie dogadujemy się. To nie jest tak, że jest jakaś linia wojenna, bo teraz trochę jest taka moda na to, że ktoś zmienia trenera, to dlatego, że się jest jakaś gównoburza albo coś się wydarzyło. No to u nas było zupełnie, zupełnie przeciwnie. Ja chwilę prowadziłem się sam, chciałem zobaczyć, jak to jest. Myślę, że wykręciłem całkiem niezłą formę, bo do Dominika poszedłem 2 tygodnie temu jakieś, czy półtora jakoś tak. Więc można powiedzieć, że prepa, bo o tym też dzisiaj chciałbym Wam powiedzieć, można powiedzieć, że robiłem sam, więc przez w zasadzie 12 tygodni, czy tam 11 tygodni swojego prepa zszedłem dość ładnie z tkanką tłuszczową. Myślę, że nie mam z tym problemów, natomiast jest przy końcówce zawsze taka burza troszeczkę wewnątrz głowy i myślę, że warto jest mieć kogoś, kto po prostu przypilnuje nas w tej końcówce, jeżeli chodzi o kwestię właśnie ogarniania wszelkich takich detali, które gdzieś tam, wiadomo, chodzą ludziom po głowie, czy robić tak, czy robić srak, a jak mamy kogoś, kto nas prowadzi, no to robimy po prostu to, co dostajemy w planie. Stąd też ludzie się śmieją, że podaję 86 gramów na przykład cream of rice, no ale tak mam napisane w planie, więc tego się trzymam. Dlatego też zacząłem prowadzić Instagrama w części po angielsku, części po polsku, żeby, nie ukrywam, troszeczkę mocniej się rozpromować, no bo wiadomo, chciałbym też zacząć nagrywać troszkę więcej na kanał po angielsku z zagranicznymi też trenerami, tak żebyśmy mogli wszyscy się uczyć tutaj też z zagranicy.
Część osób to docenia, część osób tego nie docenia, część osób narzeka, że nie ma napisów. No niestety nie jestem w stanie tych napisów zrobić na ten moment, ponieważ jest to naprawdę bardzo czasochłonne. Niemniej jednak może z czasem kiedyś uda się, że te napisy się pojawią. Wracając do kwestii moich startów, to za dokładnie 3 tygodnie, mamy już prawie sobotę, więc dokładnie 3 tygodnie startuję na NPC, są to regionalsy na FIWE. Następnego dnia mamy zawody Radka Słodkiewicza, na których również będę startował. Przynajmniej taki jest plan. Nie mówiłem o tym wcześniej, dlatego że po prostu nie byłem pewny, czy wystartuję. To nie było tak, że gdzieś tam ukrywałem. Liczyłem na to oczywiście, że wystartuję. Robiłem prepa w tym celu. Niemniej jednak nie chciałem się pucować, że tak będzie, ponieważ mogło się równie dobrze okazać, że zrezygnuję w ostatniej chwili. Teraz już chyba raczej tak się nie okaże, bo też Dominik mnie ciśnie, żebym startował, więc myślę, że mogę się tym oficjalnie pochwalić. Stąd też dzisiaj jesteśmy w Poznaniu, jak widzicie, w trochę innej aranżacji nagrywam, bo jesteśmy u Feniksa. Jutro pozuje moja Sylwia, pojutrze pozuję ja, ja jutro się spotykam z Radkiem jeszcze Słodkiewiczem, również na to, żeby troszeczkę popozować. Dzisiaj miałem przyjemność zrobić sobie u niego na siłowni trening pleców, który również będzie na kanale, pewnie za następnym filmem, że tak powiem. Także no myślę, że tyle. Forma na rano wygląda po dniu ładowania tym wczorajszym. Tak jak widzicie w tym momencie na ekranie. Dominik jest zadowolony, więc ja również jestem zadowolony. Wagę miałem 96, bodajże chyba 7, najniższą na tym ważeniu. Niemniej jednak było to po takich dniach niskich i mocno wypłukany. Dzisiaj rano to, co widzicie, to było już chyba 98, chyba 7, jakoś tak, 2 kilo do góry na ładowaniu, także też wody troszeczkę pociągnąłem, ale no myślę, że jestem nabity. Jeden dzień ładowania w zupełności mi wystarczy. Myślę, że łącznie zjadłem tam pewnie około 500 gramów węgli plus burgera i frytki, co w zupełności mi wystarcza. Wiadomo, no energicznie jest już trochę słabo, ale myślę, że mam życiową swoją formę na 3 tygodnie przed zawodami, więc no jest to jak najbardziej zrozumiałe. Chciałbym wnieść po prostu jak najlepszy pakiet na scenę i to jest mój cel na teraz. W zasadzie to by było chyba dzisiaj na tyle. Ja Wam bardzo dziękuję, że ktoś dotarł do tego momentu. Zachęcam Was oczywiście do subskrybowania, komentowania, udostępniania, lajkowania, szerowania kanału dalej oraz zachęcam do używania moich kodów zarówno na stronie Muscle Power czy na Hero Lab, jak również na stronie ProPeptydy, bo niezwykle mi to po prostu pomaga. Także serdecznie jeszcze raz dzięki i do zobaczenia w następnym materiale. Trzymajcie się i cześć.